Z Gorzkowic, zapraszam tu bliżej, podejdźcie jeszcze. Zatrzymajmy się. Powitaliście tą pieśnią, dlatego teraz jak przewodnik powiedział, czy kantor, nie wiem, uklęknijcie i oddajcie Matce Bożej pokłon, cześć.
Na kolana.
Złóżcie jakby na jej dłoniach pocałunek z miłości do Matki. Ten pocałunek miłości, które wyraziliście waszym trudem, waszym codziennym pielgrzymowaniem i teraz tym pielgrzymowaniem tu, na Jasną Górę. Niech wasza cisza
Maryjo Królowo Polski, Maryjo Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam.
rozbrzmiewa w waszych sercach.
Maryjo Królowo Polski, Maryjo Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków.
I z pieśnią wędrujcie, bo nie wiem, kto prowadził pielgrzymkę.
Ksiądz Emil.
Pozdrawiam księdza Emila i wszystkich go wspomagających.
No. Dziękujemy bardzo za przywitanie i gorące słowo. Myślę, że nasze kolana, które zetknęły się z ziemią przed tym klasztorem, wyraziły wszystko. I dziękczynienie, i prośbę, a także i przebłaganie. Zawierzyliśmy nas samych, naszą parafię i księdza proboszcza, który również przyjechał nas przywitać. Niech Maryja nam błogosławi.
Pozdrawiamy.
Dziękujemy.
Pozdrawiamy.
Raz, dwa, trzy, raz.
Serdeczne Bóg zapłać orkiestrze. Dziękujemy Wam z całego serca.
Kryjcie się w ramiona Maryi, idźcie do niej, aby jej zawierzyć siebie. Szczęść wam Boże!
Szczęść Boże.
Gdy klęczę przed Tobą. Bardzo proszę. Orkiestra, prosimy grać.